Witam Was, barany. Drogi baranie, widzę, że niebo nad Tobą. Wchodzicie w piękną energię, tu mamy słońce. Wprawdzie Mars opuścił już Twój znak, ale zapał do działania Ci nie minie. Widzę, że tutaj skutecznie zawalczysz o swoje i w pracy, i w miłości. Masz bardzo dobry czas. Barany w związkach zrozumieją, że miłość to nie gra, tak? Więc szczerość wyjdzie Wam na dobre. Trzeba być szczerym. Macie tutaj piękny czas, słońce. Ale oszczędzamy, bo pojawiła mi się karta 4 monet, więc może macie jakieś lęki, może coś Ci zagraża, albo ktoś chce Ci odebrać własność, albo może boicie się utraty tego, co macie. Tutaj jest odpowiedni stosunek do pieniędzy. Albo trzeba troszeczkę, za bardzo rozdajecie, albo wydajecie za dużo. Moi kochani, jeżeli potrzebujecie jakiegoś czytania w danej sprawie, no to zapraszam serdecznie, bo widzę też tu wieżę, więc wieża to zawsze coś już się kończy, tak? Wali się kończy, ale to jest dobra zmiana, bo jeżeli się już coś zawali i wy w końcu pójdziecie w jakimś nowym kierunku, bo inaczej wydaje mi się, że u barana, jeżeli się coś nie zawali, to on może tego nie odpuścić. Bądźcie przygotowani na jakiś albo emocjonalny wstrząs, albo jakieś frustrujące doświadczenia. Może przyjdzie coś jak grom z jasnego nieba, jakieś duchowe wydarzenia, tak? Bo ja mówię, dlaczego duchowe? Jakieś objawienie, dzięki któremu na szczęście pozbędziecie się wszystkiego, co już Wam nie jest potrzebne, ani dla Was dobre. Czy jakieś zdemaskujecie kogoś, jakieś zdemaskowane kłamstwa też tutaj widzę. I to może dotyczyć jakiejś sfery w rodzinie, ale oczywiście też może to być w pracy, niekoniecznie. Tutaj dość wyraźnie pokazuje mi się sprawa monet, czyli jeżeli nawet nie będziecie mieć pieniędzy, to spokojnie, tu musicie zrównoważyć energię dawania i brania, tak? Bo zależnie od Twojej sytuacji, znaczenie tej karty może być różne. Bo na przykład szóstka monet mówi, że jeżeli jesteś w potrzebie, ona zostanie zaspokojona przez jakiś podarunek lub jakiś datek, tak? Może w jakiś niespodziewany sposób. Tu możecie dostać wsparcie, czy stypendium, czy pożyczkę jeszcze nawet tutaj widzę. Na pewno jest to dobry znak, bo jeżeli też naucz się prosić, tak? Bo my musimy prosić. Jeżeli nie prosimy, to nikt nie będzie w stanie nam tej pomocy udzielić, bo no, czasami niektórzy mają problem z proszeniem.
A ja już się nauczyłam, że należy prosić, ale też kiedyś nie umiałam, więc mogę zrozumieć. Natomiast piękna karta następna siły, więc niektóre osoby zrozumieją namiętność i pasję, jaką kieruje wasza dusza, tak? Możecie już wiedzieć, że osiągniecie cel, możecie zrozumieć, że tak naprawdę nauczyliście się nad sobą panować, że nie ma siły, tu jest siła, tak? Siła, która zamanifestuje się na każdym kroku. Nawet też nadejdzie taki czas, że wy będziecie mogli skorzystać z tej swojej siły. No i co? Piękna karta sprawiedliwości, więc tu będą nowe umowy, nowe podpisywanie tak jakichś umów, więc to oznacza, że bezstronnie, ze słusznością na przykład albo wygracie sprawę w sądzie, albo podpiszecie nową umowę o pracę. Rozważnie, ostrożnie, opierając się na logice i rozsądku, bardziej niż na emocjach, wybierajcie swoje nowe drogi, nowe cele. Na szczęście ta karta symbolizuje wszelkie postępowania sądowe, które zostają rozstrzygnięte na Waszą korzyść, ale też może mówić, abyście rozważyli swoje troski materialne z rozwojem duchowym, bo ta karta jest kartą karmy. Więc to jest sprawiedliwość, karma, ta, która obowiązuje i wszystkich, i wszystko. Więc bardzo tu będą istotne wybory, jakich w swoim życiu, moi drodzy, dokonujecie na każdym kroku. Rzućmy jeszcze anioły dla Was. Zobaczymy. Poproszę anioły o radę i wsparcie dla baranków. Co to za czas do połowy lutego? Powiedzmy do walentynek. Tak, powiedzmy do walentynek. Jeszcze anioły. Coś będzie uzdrawiane. Zobaczcie, jest uzdrowienie. Może byliście w jakiejś sytuacji, może wychodzicie z jakiejś choroby. Wspaniała karta. Ta sytuacja jest już uzdrawiana. Często spaceruj gdzieś na łonie natury, wycofuj się, żebyś był sam, a właśnie tobie jest potrzebny ta samotność, bo ona mówi o tym, że w ciszy i w spokoju, kiedy się wycofujecie, kiedy spacerujecie, będziecie wiedzieć, jaki następny krok uczynić. Macie też jakąś intencję, jakieś mocne pragnienie i aniołowie przypominają, abyście wierzyli w tą intencję, ona się wydarzy, ona się spełni. Macie też poddawać się romantycznym uniesieniom, albo jeżeli ja tutaj widzę na tej karcie może jakieś baranki, które są samotne czy same, nie znają jeszcze jakiejś osoby, mają się poddawać tym romantycznym uniesieniom, bo to doprowadzi ich do spełnienia pragnienia waszego serca. Wiecie, kochani, to jest tak, że czasami jesteśmy po przejściach, Ale zawsze po burzy przyjdzie słońce. Wy odzyskacie tą moc. Nikt nie może nad wami dominować. Uwalniacie siebie, bo tego chcecie. I tutaj idźcie w kierunku tego słońca, co mieliście na początku, czyli radości, sukcesu, entuzjazmu, tak? Los będzie Wam pokazywał też nową drogę, bo ja widzę tutaj sprawiedliwość, czyli nową drogę zawodową. Pieniądze też będą, nie martwcie się. Wy macie boską protekcję i ochronę. Ja tutaj też widzę, karta znaki mówi o wielkiej boskiej ochronie i protekcji. Zamawiać prośby nadal, proszę moi kochani, proście niebo, bo niebo chce Wam na każdym kroku pomagać. Macie też znaki, które Was właśnie prowadzą od aniołów. Czy Wy te znaki umiecie czytać? Czy Wy je czytacie? Czy to dociera do Was? No mam nadzieję, że tak. Dziękuję za uwagę baranom. A teraz witam lwy. Moje drogie lwiątka, to jest pełnia dla Was. A ponieważ jest to czytanie ogólne, więc ja tutaj rozłożyłam specjalnie aż 6 kart, bo tu może być kilka scenariuszy. Przede wszystkim brak powodzenia Ci na pewno nie grozi, bo to jest właśnie Twoja pełnia. W każdej sytuacji będziesz mógł też liczyć, lwie, na otaczających Cię ludzi, ale też może być jak na huśtawce. To wszystko zależy od emocji, no muszę to powiedzieć, jak to jest dojrzały emocjonalnie. Kiedyś jakiś niedawno znajomy obraził się na mnie, jak powiedziałam, że jest niedojrzały emocjonalnie, a pan miał 50 lat. I stwierdził, że bzdury gadam, no ale dojrzałość na przykład taka, kiedy nawet, nie wiem, mężczyzna ogarnia finanse, to nie to samo, co dojrzałość emocjonalna. Czasami też kilka musimy przeżyć lekcji, związków, kochani, żeby nauczyć się miłości, nauczyć się właściwej miłości, nauczyć się kochać. Mówię, że niektóre lwy mogą mieć jak na huśtawce, tak? Mogą <laughs> teraz mieć niejedną propozycję, na przykład od wspólnej nocy po małżeństwo nawet, czy taki flirt jeden, drugi, trzeci. Na pewno teraz będziecie przebierać w ofertach, ale miejcie swoją dumę, przede wszystkim też rozsądek. Nie poddawajcie się kaprysom czy fochom, tak? I ja powiedziałabym spokojnie, <laughs> spokojnie. No macie piękną kartę słońca, czyli to jest przesłanie radości. Dużo ostatnio może podróżowaliście nawet przez jakąś ciemność. Tutaj widzicie, że wychodzicie ku światłu. Ja też widzę, że wszystkie Twoje jakieś podróże czy doświadczenia życiowe teraz zostaną wynagrodzone.
Teraz Cię przepełnia energia tego słońca, Ty możesz się wręcz grzać w blasku słońca. Masz tutaj zasłużoną lwie radość, prawdę, sukces. Uważaj tylko z kolei na ten nadmiar, bo Ty masz tendencję do wypalenia. Ja tutaj powiem o mojej przyjaciółce, koleżance może, która jest lwem. Jak ona wpada w związki, to już na maksa, a potem niestety właśnie jest wypalenie, bo tutaj jest niebezpieczeństwo też w nadmiernym myśleniu, czy analizowaniu, czy właśnie wypalaniu się, czy spalaniu. Także lwom też nie zaszkodzi odrobina rozsądku, albo przynajmniej, żeby coś czy kogoś sprawdzić, tak? Tutaj też Wy wchodzicie właśnie w taką energię, z taką energią czterech monet, więc może chodzi o pieniądze, wiecie, że może boicie się o utratę pieniędzy, że czegoś nie dostaniecie albo będziecie mieć za mało. I tu generalnie widzę w rozkładzie, że niektóre lwy myślą o pieniążkach, a niektóre właśnie dostaną jakiś datek, czy jakieś stypendium, czy jakąś pożyczkę, czy na przykład, nie wiem, dofinansowanie. Macie prosić o pomoc, zdecydowanie. Tutaj takie dobre, pozytywne rozwiązania widzę, więc może być faktycznie dofinansowanie. Jeżeli ktoś potrzebuje takiego kopa, żeby usiąść i na przykład napisać, czy poszukać na gov.pl dofinansowania swojej firmy, bo wiem, że wiele osób ma teraz problemy i trudności, niech spróbuje, niech skorzysta. Ja widzę tutaj na tej karcie, że możliwe są dofinansowania. Moi kochani, widzę też wieżę, więc no zwał jak zwał, patrząc na to wszystko, może się okazać, że coś zostanie utracone, że bądźcie przygotowani na jakiś emocjonalny wstrząs, tak? Tutaj coś może spaść jak grom z jasnego nieba, tak? Że jakieś objawienie, że albo coś stracicie, tylko że ja po tej wieży widzę siłę, więc ja nie widzę jakiegoś złego rozwiązania. Tą monetę już, 6 monet już przeanalizowałam, tylko na pewno możecie wiedzieć, że jeżeli przejdziecie jakiegoś swojego rodzaju czyściec, to naprawdę to, co prawdziwe i dobre, oprze się każdej burzy, tak? Więc czy to będzie jakiś związek, czy uczucia, jeżeli mają solidny i pewny fundament, to on przejdzie każdą próbę ognia, tak? A może wy będziecie potrzebować tego wstrząsu, bo dzięki niemu doznacie jakiegoś olśnienia i zaczniecie działać we właściwym kierunku, czego Wam życzę bardzo serdecznie. Nie wolno się poddawać, ale też nie wolno się omamić. Macie tutaj dziewiątkę buław, więc widzę, że może koło nowi będziecie troszeczkę albo zmęczeni, albo wyczerpani.
Może trzeba będzie pomyśleć, znaleźć w sobie jakąś determinację, odpocząć. Moi kochani, czasami jak coś nie wychodzi, to najlepiej jest zatrzymać się, powiedzieć stop, pomyśleć nie, no dalej już nie mam siły iść, zapytać też innych o radę, poprosić innych o radę, nauczyć się prosić. To nie jest nic złego. Jeżeli ktoś będzie miał potrzebę zadzwonienia, pomoc czy na karty, żeby indywidualnie tam poczytać z daty urodzenia albo po prostu zapytać się kart, to ja też zapraszam ciepło. Ale pomyślcie w okolicach nowiu po prostu o zasłużonym odpoczynku, moje drogie lewki. No i teraz jeszcze, co by chciały Wam powiedzieć anioły. Jeszcze zapytajmy aniołki, co dla moich lwiątków, co jeszcze chce być nam powiedziane, co jeszcze chce nam pokazane być, co dla lwów. Oczywiście tutaj możecie czytać ascendentalne i descendentalne lwy. Proszę, macie świętować, macie się bawić, macie odpoczywać, macie oczarować się życiem. Jeżeli coś Wam nie działa, nie wychodzi tak jak powinno, to poddać się trzeba i uwolnić od kontroli tej sytuacji, oddać ją Bogu i aniołom. Przyjdzie do Was coś pięknego, coś fajnego i to będzie wszystko w swoim boskim czasie. Zaakceptujcie ten boski czas. Nic na siłę nie przyciągajcie, nie kontrolujcie. Aniołowie tu chcą pomagać, to jest boska synchroniczność, więc proście też anioły o przewodnictwo. Zamiast na przykład pukać do tych drzwi, które są zamknięte, to przejdźcie przez to otwarte z zaufaniem i wdzięcznością. Moi drodzy, zaakceptujcie też siebie, tu jest samoakceptacja, czyli naprawdę taka piękna karta, aby spojrzeć na siebie oczami aniołów, aby nie patrzeć o tych, nie rozpamiętywać te błędy, które kiedyś popełnialiście, tylko pokochać siebie bezwarunkowo, nie być dla siebie surowym, nie stawiać sobie tak wysoko poprzeczek, ponieważ to takie forsowanie się obniża twojego ducha. Teraz ty staraj się panować nad swoim pozytywnym stanem umysłu, a wszystko się będzie układać. Dziękuję. Witam moje strzelce na kanale. Zobaczcie, no bardzo mocne karty początkowe. Sprawiedliwość, cesarz i wiara. Wow. No więc jaką wy energią tu wchodzicie? Istotne będą wybory, jakich dokonujecie. Ja widzę tutaj, moi drodzy, tak. Wygrane sprawy sądowe, jakiekolwiek prawne, wszystkie będą rozstrzygnięte na twoją korzyść. Tutaj też zrównoważcie swoje troski materialne z rozwojem duchowym, tak?
Czasami odwrócona karta sprawiedliwości oznacza, że nie macie obecnie szczęścia, tak? Ale tylko przez te decyzje z przeszłości. A ponieważ pojawiła mi się karta cesarza, więc wy teraz będziecie takie zorganizowane, zdyscyplinowane, trzymacie stery, musicie być odpowiedzialni za swoje życie, za otoczenie, za swoje ciało, za swój charakter, za swoje czyny, tak? Teraz ty w tej chwili, nikt inny, kontrolujesz bardzo swoje życie. No i dobrze, bo ta karta cesarza daje ci takie pozwolenie, żebyś był właśnie taki asertywny, odważny, śmiały, tak, że twoje cele zostaną urzeczywistnione. Tak z wiarą po prostu realizuj teraz swoje pragnienia, ponieważ masz idealną równowagę. Jeżeli ty odzyskasz właśnie jeszcze tą równowagę pomiędzy tym, co wierzysz, a praktyką, tak, to naprawdę rozwiążesz każdy swój problem. No, tutaj też widzę, że niektóre strzelce prowadzą po prostu kursy, są świetnymi nauczycielami i staracie się nauczać, tak żeby to było jasne dla każdego z uczniów, takie dobre, zrozumiałe. Jeżeli nie, to Wam nie podchodzi, to ta karta też mówi, żebyście poszukali odpowiednich kursów i szkoleń, tak? Żebyście sobie sami poszukali nauczyciela, bo być może teraz jak się zapiszecie na jakieś studia, czy podejmiecie jakiś kurs, to tam będzie coś, co jest dla Was ważne, tak? Co wprowadzi Was do Waszego rozwoju. Dlaczego to jest takie ważne? No właśnie, bo ja mam tu królową monet, która jest taka praktyczna, która potrafi mieć dobre, wygodne, piękne życie, która jest dobra we wszystkim, co robi. I Wy chcecie być takimi królowymi, chcecie mieć swoje pieniądze, chcecie czuć jeszcze więcej satysfakcji z życia, z realizacji swoich projektów. No a jakże nie, skoro mam tu kartę świata. Wy idziecie w kierunku świata. Świat stoi przed Wami otworem, więc moje kochane, wszystko jest tu możliwe. No, karta świata dotyczy wielkich osiągnięć, wręcz sukcesów, wręcz podróży dalekich, częstych, ale czasami też odpoczywajcie, moje drogie, ponieważ to takie wyzwanie, żeby od czasu do czasu chociaż zrobić sobie chwilę przerwy, żeby nie zapominać, że nie samą pracą człowiek żyje. Rzućmy jeszcze od losu. Bardzo dobre rozdanie. No i macie świętować, moi kochani. Oczarować się teraz życiem. Poddać się temu życiu, cieszyć się z tego życia, akceptować siebie. Wszystko się wydarzy we właściwym momencie, we właściwym czasie dla Was. Z całego serca, Wasza Ruzi Ruxn.